Paweł Wyrzykowski, lider Konfederacji z Siedlec, stanie przed sądem. Został obwiniony przez siedlecką policję o nieprawidłowości w czasie wyborów. Co zrobił Wyrzykowski? Otóż w ostatnich wyborach parlamentarnych startował na stanowisko senatora. Przepadł, mandatu nie otrzymał, zagłosowało na niego jedynie 6% wyborców w jego okręgu. Natomiast, żeby zwiększyć swoje szanse, Wyrzykowski w trakcie ciszy wyborczej publikował w internecie zdjęcia kart do głosowania z zakreślonym jego nazwiskiem. Ten konfederata znany jest z paskudnych zachowań i wypowiedzi. Zaczął od grożenia imigrantom bronią.
Zapraszamy wszystkich imigrantów, czekamy na Was na naszych plażach.
Ale Wyrzykowski przeszedł samego siebie, kiedy po serii samobójstw transpłciowych nastolatków opublikował grafikę przedstawiającą bombkę choinkową w kolorach flagi transgender. Wyrzykowski jednocześnie twierdzi publicznie, że wygrał z nami 50 spraw.
Ja jestem weteranem zmagań z Fundacją Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych.
Prawda jest taka, że nie wygrał nigdy żadnej sprawy z nami, ba nawet nigdy nie złożył żadnego pozwu czy aktu oskarżenia. Za to przegrał z nami sprawę w pierwszej instancji o zniesławienie, co może go kosztować prawie 18 tysięcy złotych. Sprawa Wyrzykowskiego rozpocznie się przed Sądem Rejonowym w Siedlcach 9 sierpnia o godzinie 13:45. Ja tam będę jako świadek oskarżenia. Natomiast zapraszam wszystkich. Wstęp dla widowni jest wolny.